Piątek, godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Amerykański dramat Narodziny Gwiazdy. Życie gwiazd filmowych, sukces, a potem tragiczny koniec to temat, który fascynował niejednego reżysera. O tym również opowiada film Williama Wellmana, za który reżyser otrzymał Oscara. W roli aktora, którego sława gaśnie, wystąpił Fredric March, a Janet Gaynor zagrała wschodzącą u jego boku gwiazdę, która miała go później przyćmić swoim talentem. Narodziny Gwiazdy. Piątek, godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt.
Inni obiecują, Lanza gwarantuje. Sensacja. Lanza oferuje coś, czego nie daje żaden inny proszek. Satysfakcja gwarantowana lub zwrot pieniędzy. To mogą dać tylko najlepsi. Szczegóły na opakowaniu. Lanza, satysfakcja gwarantowana.
Piękno według mnie to przede wszystkim lśniące zdrowiem włosy. Dlatego wybrałam piękno Elseve.
Nowy Elseve dwa w jednym firmy L'Oreal. Szampon z kompleksem witamin E, P P, B pięć. Codziennie przenosi w głąb włosów niezbędne dla ich zdrowia witaminy. Witamina P P to witalność, B pięć siła, witamina E blask.
Dzięki Elseve z multiwitaminami moje włosy są olśniewająco zdrowe jak nigdy dotąd.
Zdrowe i lśniące włosy dzień po dniu. Nowy Elseve multiwitaminy firmy L'Oreal.
Błyskawiczne puree ziemniaczane Uncle Ben's. Takie opakowanie zawiera równowartość dwóch i pół kilograma ziemniaków najwyższej jakości, a także pełnowartościowe, pyszne mleko. Wystarczy wsypać puree ziemniaczane Uncle Ben's do świeżo zagotowanej wody i dokładnie wymieszać. Gotowe w kilka sekund. Delikatny, oszczędny i smaczny posiłek bez żadnego wysiłku. Błyskawiczne puree ziemniaczane Uncle Ben's. Doskonały rezultat za każdym razem.
Nowy konkurs Zdrapka w Ekspresie Wieczornym Kulisach. Wygrane za dwa miliardy starych złotych. W ten weekend kup kulisy.
Sobota, godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć. Amerykański film